Gdzie jest Streif, czyli jeden z najbardziej widowiskowych zjazdów narciarskich? Odpowiedź jest oczywiście prosta, w Kitzbühel, a dokładnie spróbujmy to ogarnąć. Na początek nasz cel, czyli taki oto budynek. Mamy dwie możliwości dotarcia tam. Na początek ta łatwiejsza, bo z centrum Kitzbühel. Jak będziecie widzieć oto taki pomnik narciarza, to znak, że stoicie przed dobrą gondolą. Dodatkowo jak jeszcze wejdziecie do środka i zobaczycie taką mapę, no to już jest dwa zero dla Was. Na górze, jak wyjdziecie ze stacji kolejki, to będziecie mieli już widok na budynek, gdzie rozpoczyna się start do zjazdu. Dodatkowo oczywiście taśmą możecie podjechać do niego i zobaczyć to wszystko od drugiej strony. Czas w takim razie na ten drugi sposób. Możecie dotrzeć niebieską trasą trzydziestką szóstką, ponieważ żaden inny wyciąg tutaj w pobliżu nie podjeżdża i musicie dostać się gondolami i dojechać tutaj w pobliżu właśnie miejsca i od drugiej strony macie taśmę, która was podwiezie do budynku. Zawody możecie obserwować zjeżdżając trasą Streif Family i to też jest taki dobry moment, żeby zapoznać się z tą trasą. Czas na punkt startowy Giganta. Ten już jest bardziej wirtualny, bo znajduje się przy trasie numer dwadzieścia jeden, tak jak wspomniałem właśnie tej czerwonej Streif Family i tutaj jest rozstawiany namiot w miejscu startu. W takim razie zostaje nam do ogarnięcia jeszcze slalom. On znajduje się w dolnej części Streif Family, tuż przy czteroosobowym krześle Ganslem. To by było na tyle. Możecie spokojnie jechać i zjeżdżać, mając na uwadze, gdzie są wszystkie punkty startowe zawodników.